Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam lwy na czytanie, co jest przed Wami ukryte. Kochani, na czas pełni od 10 lipca do kolejnej pełni w sierpniu. Tak więc czytanie na blisko miesiąc, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie, drogie byki, o włączeniu subskrypcji dzwonka, by być na bieżąco z każdym filmem. Nie zapomnijcie pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. Czytania wychodzą na podstawie ilości lajków pod filmami z poprzedniego miesiąca, tak więc warto klikać łapki w górę i otrzymywać czytania wcześniej. Zatem co jest ukryte przed lwami? <clears throat> Co jest ukryte przed lwami? Moi kochani, co jest ukryte? Cesarz. Cesarz. Co osoba ukrywająca zamierza? 10 buław. Do czego to prowadzi? Jaki rezultat? Siła. A w tle? A w tle jest, kochani, są 3 buławy, umiarkowanie i 3 miecze. Ok. 3 buławy, umiarkowanie, 3 miecze. Dobrze. Sprawdźmy jeszcze, moi drodzy, jaka rada na tą sytuację dla lwów. Jaka rada na tą sytuację dla lwów? Moi drodzy, rada to nowy początek, karta głupca. Rada to głupiec. W tle paź buław, 7 buław, królowa kielichów, 4 buławy, 2 buławy i arcykapłanka. Okay. Dobrze, moi drodzy, ukryta jest cesarz. Słuchajcie, dla części z Was ukryta jest osoba, która... Znaczy to ktoś może ukrywać, że ma męża lub żonę, że jest w związku małżeńskim. Tu może być po prostu ukryte małżeństwo lub partnerstwo z dużym stażem.
Osoby, które mają, wiecie, ułożone, ustabilizowane życie. To jest osoba, która też ma bardzo wysoki status materialny, więc osoba, której niczego nie brakuje, ma władzę, wpływy, pieniądze, wszelkie dobra materialne i no właśnie, i ułożone życie też uczuciowe, tak? <clears throat> Życie małżeńskie lub partnerskie. Moi drodzy, ta karta cesarza pokazuje w ukryciu, to może być w ukryciu mężczyzna, to może być ktoś, kto no właśnie ma dosyć dużą władzę w relacji, duże wpływy. To jest osoba, która dominuje, osoba dojrzała. Moi drodzy, to po pierwsze. Może być też tak, że ktoś ukrywa, że ma jakąś osobę być może pod opieką, osobę starszą, co rzadziej. Moi kochani, dlaczego to jest ukrywa? Znaczy, co zamierzający ukrywa? Mamy 10 buław. To jest tak, jakby osoba zamierzająca ukrywała pomimo, no właśnie, tej wielkości, tego statusu, <clears throat> tej stabilizacji, którą posiada. <clears throat> To jest tak, jakby właśnie ukrywała, kochani, to, że ma zamiar postąpić honorowo, ambitnie, uparcie. I tutaj tu będzie osoba miała dużą siłę woli, to znaczy chce wykazać się dużą siłą woli, bo będzie chciała, kochani, jakby doprowadzić coś do końca. Jest ciężko, jest trudno, ale ta osoba chce to doprowadzić do końca. Na pewno użyje dużej właśnie siły woli, samodyscypliny. I moi kochani, i moi drodzy, no będzie tutaj przezwyciężać problemy. Na szczęście to jest już kulminacja problemów, więc <clears throat> jeżeli takie problemy są, to tutaj ktoś zamierza stanąć w jakiejś ostrej opozycji. Dosłownie. To jest tak, jakby ktoś chciał, no właśnie, ktoś może, kto jest konkurencją, to jest tak, jakby ktoś chciał faktycznie kogoś, komuś tutaj odbić, albo ktoś tu o kogoś walczy i jest silną konkurencją i rzeczywiście ukrywa to, że zamierza walczyć. No właśnie, zamierza walczyć o was, więc czy wy jesteście w związkach, czy w relacjach, też może, a może jesteście wolni. <clears throat> Ale tutaj jest ukryte jakieś małżeństwo i być może ta osoba jest w małżeństwie, tak jak wspomniałam wcześniej, w związku partnerskim, gdzie będzie no po prostu naprawdę pomimo obciążenia, zobowiązań, nadmiaru pracy, obowiązków, wykaże silną wolę, determinację i dużo samodyscypliny też do tego, żeby właśnie jakby w tej istniejącej już relacji być niezłomnym, tak? No ale w jakim celu? No właśnie w takim, że mamy tutaj, do czego to prowadzi? Prowadzi to, znowu mamy siłę. To prowadzi tak naprawdę do jeszcze większej wobec Was namiętności, determinacji, samodyscypliny, ale też chęci, moi drodzy, chęci jak gdyby, no właśnie, dominacji. To prowadzi do większej wytrzymałości, większej jeszcze dyscypliny, większej odwagi, większej wewnętrznej siły. Pozwala też panować komuś nad swoimi pierwotnymi instynktami. Może ktoś chce zachować czystość już w tym związku, w tej relacji, żeby no po prostu już jakby nie odbywać żadnych, wiecie, zbliżeń fizycznych. I tutaj ktoś jest bardzo mocno właśnie zachowuje tą siłę woli, tak, tą determinację. Ale tutaj też prowadzi to, kochani, do kontroli nad właśnie swoimi instynktami, do dużego zaufania, do dużej namiętności, moi drodzy, i symbolizuje, prowadzi to do pokonania trudności, pokonania, przezwyciężenia, kochani. Słuchajcie, no gdzieś mogą się też przezwyciężyć jakieś problemy małżeńskie, jakieś problemy partnerskie, ale w dużej mierze tutaj raczej chodzi o to, że jeżeli to nie jest przezwyciężenie problemów w waszych relacjach czy związkach, bo może tak być, że gdzieś jest ukrywane, że ktoś walczy, jest trudno, jest ciężko, ale ktoś zamierza doprowadzić do końca, przezwyciężyć trudności, problemy, przeciwności losów, związków, relacji i dać wam nowy początek. Oczywiście, że tak dla kogoś jest. Początek, który będzie na nowo wskrzesi ogień, pasję, pożądanie, namiętność. Ale wracając do pierwszego przekazu, to moi kochani, no pokazuje to właśnie zwalczenie tych trudności, przeciwności i to naprawdę prowadzi to do jeszcze większej namiętności między wami, tak? No może się tutaj komuś faktycznie udać ukryć to małżeństwo, jeżeli ktoś zamierza zakończyć małżeństwo, wziąć rozwód, czy może jest w trakcie rozwodu i zamierza to po prostu dokończyć. Bo moi kochani, tutaj ktoś przejmuje inicjatywę w miłości, przyjmuje inicjatywę w tej relacji, zaczyna bardzo silnie wyrażać uczucia, jest dosłownie osobą, no, staje się bardzo namiętną osobą tylko w waszym jakby kierunku. A mamy tutaj w tle trójkę buław, która mówi no właśnie o tym, że są trzy osoby, ale jest też zaangażowanie na wszystkich płaszczyznach życia, więc tutaj ktoś naprawdę chce się zaangażować, daje szansę, oczekuje szansy, prowadzi tą relację z tych wszelkich namiętności do równowagi, do harmonii, moi drodzy. I gdzieś tu kończą się, tu faktycznie jest pokazane w tle, że zakończy się jakiś związek, jakaś relacja, która nie będzie miała dalej już racji bytu i będzie jasność i klarowność, że no właśnie, że jest spełnienie i szczęście, no raczej z Wami, bo to o Was chodzi, prawda? W każdym razie zobaczmy sobie jeszcze szóstka kielichów. To mógłby być, kochani, ktoś, kogo Wy znacie. Ktoś, kogo znacie z przeszłości. Być może ktoś no, będzie dla Was skończył małżeństwo swoje, a znacie się z przeszłości. Jest tutaj bliskość więzi, miłość, która nie wygasła i wierność, lojalność i oddanie właśnie. Radą, kochani, na tą sytuację jest karta głupca. No więc karta głupca mówi, żeby zapomnieć o tym, co znane i stawić czoła nowemu. Więc właśnie dla niektórych z Was, jeżeli, tak jak mówię, no gdzieś tutaj, jeżeli jesteście w związkach, w relacjach, a wiecie, że to coś jest silniejsze, głębsze, silniejsze i jest w Was od dawna, no to radą jest wtedy, no właśnie pójście w nowe, tak? Czyli z tą osobą, która dla Was kończy jakiś związek, jakieś małżeństwo, jest na tyle silna i ma silną wolę i silne wobec Was uczucia, że jakby radą jest tutaj dla Was ta nowa relacja, nowy związek. Ale są też osoby, które będą miały nowe początki w swoich relacjach, w swoich związkach. I są osoby, które są singlami, tu jest też nowy początek, tu jest też radą, żeby dosłownie wejść w to, co nieznane, tak? Czyli żeby dać szansę nowemu przede wszystkim. Nowy początek, żeby rozpocząć nową relację, nowy związek. Kochani, żeby otworzyć się, zwłaszcza single, no właśnie na tą osobę, na tą nową znajomość, na tą nową relację. Co jeszcze? Tutaj być może radą jest dla kogoś zmiana miejsca zamieszkania. Jest to bardzo możliwe. Komuś może też ktoś może rozpoczynać nową pracę lub podejmować naukę. To byłaby też być może rada dla kogoś, żeby właśnie jakby zakończyć pewien etap w swoim życiu i rozpocząć coś nowego, tak? Też, żeby być otwartym na to, co daje życie, na to, co daje świat. Nie trzymać się koniecznie utartych szlaków, dać sobie troszkę więcej luzu i otworzyć się, dostrzec to, co można mieć nowego, to, co można mieć innego. I widzicie, otworzyć się na tą pasję, na tą namiętność, na ten ogień, na to pożądanie, no, na tą sprawczość. Stworzyć związek, na który nie będzie miał wpływu, nie będą miały wpływu osoby trzecie. Czyli taką relację, gdzie taki silny związek, silną relację, gdzie inne osoby nie będą miały wpływu już i nie będą wchodzić między was. Królowa Kielichów, tu się powtarza miłość, bliskość, więź, wierność, lojalność, oddanie, wrażliwość, empatia.
Więzi i, kochani, wyznania uczuć i miłości. Czwórka buław, tworzenie miejsca, takiej enklawy, sielanki, spokoju, bezpieczeństwa, ochrony i stabilizacji. Dobrze, moi drodzy, tak więc dla każdego tu coś jest. Dbajcie o siebie. Buziaczki, papa.